Witam wszystkich serdecznie, tu Olo, mamy weekend, a mi udało się w końcu złożyć tutaj tą figurkę, którą zakupiłem na AliExpress już dawno temu. Nie pamiętam ceny, odsyłam oczywiście do unboxingu, tam wszystko jest wytłumaczone, ile to kosztowało, pokazane jak to było zapakowane. W każdym bądź razie w zestawie znajduje się taka instrukcja. Tutaj jest fajna, szczegółowa, bardzo czytelna, na papierze kredowym, naprawdę wysoka jakość moim zdaniem tutaj tego <clears throat> zestawu. Zdjęcia są bardzo fajnie to wygląda, dodatkowo tutaj mamy jeszcze, zdaje się, naklejki różnego rodzaju, którymi właśnie możemy okleić sobie tutaj tą naszą postać. Mało tego, o tak, tutaj są te właśnie naklejki. Ja tego nie oklejałem, gdzieś to, gdzieś to wrzuciłem po prostu. No i mamy tutaj też z tyłu na instrukcji cały rysunek tych wszystkich wyprasek, które powinny się znaleźć, żeby to złożyć, więc przede wszystkim jak kupicie taki zestaw, przede wszystkim upewnijcie się, że macie tutaj te wszystkie elementy, zanim wystawicie sprzedawcy jakąś tam yy, po prostu opinię, tak? Tutaj jest fajnie pokazane, co i jak potrzeba. Yy, ja nie użyłem, słuchajcie, do złożenia tej figurki żadnego kleju, tak? To jest dosyć fajne, to wchodzi, bardzo fajnie się składa, te wszystkie elementy bardzo fajnie pasują i yy, przede wszystkim pamiętajcie, żeby nie wyrywać yy, tych elementów tutaj z tych wyprasek, tylko właśnie, żeby zaopatrzyć się, jak już chcecie to składać, w takie narzędzia, tak? Czyli tutaj takie szczypce precyzyjne, które ja już zachód słońca jest i ta kamera mi tak słabo łapie tutaj ostrość, które ja używam właśnie do, akurat tego używam do zegarków, do, przy, do przy, przycinania wałków nastawczych, no i oczywiście skalpel, tak? Tak, żeby można było tym najpierw wyciąć, a tym później usunąć ten nadmiar po prostu tego tworzywa sztucznego. Tych wyprasek, tak jak widzicie, tu z tyłu jest cała masa. Naprawdę jak ja zobaczyłem ten zestaw, to, to w szoku byłem po prostu, że, że takie rzeczy, że, że ten, ta figurka będzie się po prostu składać z tylu rzeczy. Ja już kiedyś kupiłem na AliExpress taką figurkę, fajna, fajnie to wygląda nawet i ona była nie dość, że droższa, to jeszcze była mniej, mniej detali po prostu było na tej figurce. A tak, zobaczcie, jak ten robot się prezentuje. Jak ktoś grał w Zone of Enders, Enders, to będzie po prostu, podejrzewam, w niebo wzięty. Cała masa tutaj, słuchajcie, jest na tej figurce detali, cała masa takich ruchomych części stawów, że po prostu tą figurkę bardzo fajnie można dynamicznie poskładać, ułożyć w jaką, jakąś fajną opcję. Trochę dziwne jest to po prostu też, znaczy przede wszystkim dziwne jest w tej figurce to, że te nogi są takie wielkie, takie masywne w tym robocie, ale dzięki temu ta figurka jest taka bardzo stabilna. Fajna, stabilna, jak to postawicie, to po prostu Jak to sobie stoi, to po prostu nie musicie się martwić o to, że, że to się wam jakoś przewróci. Cała masa tutaj jest elementów, niesamowita ilość detali, po prostu taką jedną podstawową rzecz składacie tak przeważnie z pięciu elementów, sześciu, więc naprawdę tutaj trzeba się troszkę wysilić i ta instrukcja, ta ilość tutaj tych elementów tak naprawdę na początku może mega przytłaczać. Ja miałem na początku takie wrażenie, jak zacząłem składać tego robota, że najpierw złożyłem ten szkielet, tak naprawdę korpus, nogi, ręce i mówię, wow, nie, to ja muszę zrobić przerwę, nie? Bo naprawdę tutaj, słuchajcie, jest cała masa właśnie takich elementów, których do, do, dokłada się i się dokłada, tak? Słuchajcie, spasowanie tutaj tych elementów jest naprawdę spoko, fajne. Tutaj nic tak jakby nie wypada. Wszystko jest na takie ściśnięcie, nie ma takich klików jak na przykład w Lego macie oryginalnym, że składacie element i on trzask, zatrzaskuje się i koniec. Tutaj tego nie ma. To tworzywo jest takie mm, częściowo elastyczne i ono nie wydaje po prostu takich dźwięków, ale jak już się złapie, ściśnie się, to już po prostu siedzi bardzo fajnie i jak chcecie to rozdzielić, to po prostu skalpel trzeba wsadzić między dwa elementy i tak jak śrubokrętem delikatnie je po prostu rozewrzeć, tak? Więc tutaj właśnie taka sytuacja jest. Te wszystkie takie elementy ruchome, one póki co, ja się tym nie bawię, tak? To nie służy, to nie jest zabawka do zabawy taka typowa, to służy właśnie raczej jako jakaś figurka taka, żeby to stało i dopóki te wszystkie takie stawy się nie wyrobią, to tutaj na razie te wszystkie stawy stoją w miejscu, siedzą, te części one od siebie nie odpadają, natomiast też oczywiście na tej figurce znajdują się elementy, które potrafią odpaść i tak naprawdę jedynymi elementami to są właśnie tutaj te takie nakładki na bicka, można powiedzieć, na tą rękę tutaj, na to ramię z, z boku, ale jeżeli tego nie dotykacie, jakoś się tym nie bawicie, specjalnie nie, nie ruszacie tego, to, to się tak naprawdę nic nie dzieje i to samo z siebie nie odpada, tak? Dodatkowo, słuchajcie, ten robot ma, że tak powiem, możliwość złożenia rąk na różny sposób, tak? Może być ręka otwarta, może być pięść, a może być ręka, która będzie taka częściowo zamknięta, że będzie można coś tutaj wrzucić, a wrzucić tutaj możemy takie fajne, taki, taki miecz, który możemy, z tego miecza możemy zrobić jeszcze jedną, jeszcze jeden miecz, taki o krótszy trochę, dać mu jakąś to do ręki i tarczę na przykład, bo tarcza też tutaj się znajduje. Ta tarcza tutaj leży na dole, ja jej nie montowałem, bo jakoś tak ona mi tutaj za bardzo nie pasuje. Sama, słuchajcie, postać, sama figurka jest dosyć duża. I ją sobie tutaj zaraz zmierzymy, ja Wam powiem, ile ona ma. <clears throat> Jeżeli ją rozstawicie jakoś dynamicznie, tak na szafce czy na czymś, ona jest fajna, widowiskowa, ładnie to wygląda. Nie widać, żeby to było jakieś takie mega tanie czy coś w tym stylu, ale zajmuje dużo miejsca. Ja na początku myślałem, że to będzie zajmować mniej miejsca niż te motocykle chińskie z tego chińskiego Technicsa, które składam.
No i rzeczywiście tam troszkę mniej tego miejsca zajmuje, ale to nie jest aż tyle, żeby można było powiedzieć, że no spoko, jest rzeczywiście jakaś potężna różnica. Słuchajcie, szesnaście centymetrów można powiedzieć, że ma ta figurka tak na prostych nogach, więc jest to dosyć dużo moim zdaniem. I po prostu, no, jeżeli kupicie sobie taki zestaw, plus dołożycie jeszcze jakąś jedną, drugą figurkę, to można jakąś taką fajną scenkę zrobić, że, oni, że te roboty na przykład walczą ze sobą, tak? E, więc no wszystko, że tak powiem, zależy od Was, tak? Tak jak widzicie, no te wszystkie elementy, praktycznie ta większość tych elementów jest ruchoma. E, także to wszystko tutaj, słuchajcie, e, pracuje. Te, te stawy, tak jak mówię, one tutaj zapewniają taki zakres ruchu, tak jak ludzkie stawy tak naprawdę. Jest naprawdę fajny, fajny zestaw to jest. Słuchajcie, za, za niecałe cztery dyszki takie coś. Ja to składałem dosyć długo, ale tak gdybym miał tak usiąść na raz, złożyć, to wydaje mi się, że zależy jeszcze jak docinacie te elementy, tak żeby one fajnie wam współgrały jedne z drugimi, żeby nie było jakichś takich szpar większych czy czegoś takiego. To wydaje mi się, że spokojnie z cztery, z pięć, nawet sześć godzin y, jesteśmy w stanie tutaj zrobić. No ten plecak tutaj odrzutowy trochę tak się słabo trzyma. Y, On tak dosyć wchodzi delikatnie. No i tutaj te nie skrzydła, a raczej jakieś te takie odrzuty z silników odrzutowych, te, te opary, te spaliny, o spaliny może z silników odrzutowych gdzieś mi tutaj wypadają, wypadły. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, to nie służy do zabawy, tylko to właśnie służy do tego, żeby to gdzieś sobie fajnie ustawić i żeby to stało. No i tyle, tak? Bardzo fajny, mówię, zestaw jeszcze raz. Fajnie to jest zrobione dokładnie. Te wszystkie wypraski, te wszystkie elementy, one naprawdę są ładnie zrobione. Jak to wytniecie nożem, to prawidłowo to wytniecie, to, to, to tutaj tak naprawdę nie ma jakiegoś, taki, jakiegoś takiego elementu, który po prostu brzydko by wyglądał, tak? Tutaj te wszystkie, zobaczcie, takie pomarańczowe elementy, jakichś wydechów z silników jakichś odrzutowych czy z czegoś, z jakichś dysz. No naprawdę, naprawdę mega to wygląda. Fajnie to wygląda i, i te wszystkie elementy naprawdę dobrze ze sobą pracują, no tylko oczywiście pasują, tylko oczywiście tutaj trzeba, trzeba je odpowiednio oczywiście dociąć i ze sobą złożyć, tak? Czyli ja Was zachęcam przede wszystkim właśnie do zainteresowania się tymi figurkami, bo one póki co nie są jeszcze jakoś specjalnie drogie, a naprawdę, słuchajcie, jeżeli macie stresy, jeżeli nie lubicie czytać albo nie macie czasu na takie rzeczy, Gdzieś tam kiedyś sklejaliście jakieś modele, więc macie jakieś takie przygotowanie typowo modelarskie, no to to jest właśnie tutaj takie hobby dla Was, tak? Tu nie trzeba nic kleić, tu nie trzeba nic malować, wystarczy po prostu to dobrze wyciąć, spasować, złożyć i jeszcze ewentualnie można to okleić, ale sami widzicie, że na tym modelu jest tyle takich szczegółów, detali, że no po prostu to nie jest, nie jest jakby potrzebne. Jeżeli oczywiście materiał się podoba, to oczywiście zachęcam do tego, abyście łapkowali, lajkowali. Sekcja komentarzy jest dla Was przede wszystkim. Nie proście mnie o link, bo ja to już kupiłem jakieś dwa miesiące albo trzy nawet temu, więc po prostu to jest na AliExpress, wystarczy sobie zrobić zdjęcie telefonem i nawet wyszukać po zdjęciu tak naprawdę, więc, więc to zajmie Wam tak naprawdę chwilkę. Ja mam tych modeli jeszcze, może nie, tych, nie, tak, nie, nie tego akurat modelu, ale mam jeszcze z dwóch albo z trzech takich wojowników do złożenia, takich robotów, więc jak tylko, że tak powiem, pojawią się meble u mnie, pojawią się u mnie meble, to yy, po prostu no, na pewno gdzieś tam to wszystko poustawiam, tak żeby to gdzieś yy, w jakimś fajnym, sensownym miejscu postawić i, i zrobię taką ekspozycję tak naprawdę, więc to naprawdę fajne, polecam. Jeżeli nie lubicie Lego, nie przepadacie, to wydaje mi się, że akurat yy, tutaj taka kolekcja będzie naprawdę yy, mega, mega fajna. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hejka!